Oszczędzanie to przyjemna sprawa, szczególnie w momencie, kiedy bank dopisuje nam odsetki, a więc zyski, które zgodnie z umową należą się nam od pieniędzy wpłaconych na konto albo na lokatę. I to dopisywanie odsetek nazywa się kapitalizacją, bo są one dodawane do kapitału, czyli do tego, co wpłaciliśmy i go powiększają. Ta kapitalizacja może się odbywać w różnym trybie. Jeśli zakładamy lokatę, to najczęściej odsetki są dodawane na koniec okresu oszczędzania, czyli po zakończeniu lokaty i wypłacane wraz z kapitałem. Załóżmy, że ja sobie zakładam lokatę na 12 miesięcy. No i tutaj mam roczną kapitalizację, czyli styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. Wtedy bank dopisuje odsetki. Tak wygląda roczna kapitalizacja. Ale gdybym miał na przykład konto oszczędnościowe, gdzie najczęściej kapitalizacja jest miesięczna, co prawda to jest tak, że bank tutaj codziennie sprawdza, jaki mamy kapitał i codziennie nalicza odsetki, ale i tak dopisuje je wraz w miesiącu. No, deponuje jakąś kwotę, prawda? I co miesiąc mamy dopisywane odsetki. W styczniu, w lutym, w marcu, w kwietniu, w maju, w czerwcu, w lipcu, sierpniu, wrześniu, październiku, listopadzie i w grudniu. Tak wygląda miesięczna kapitalizacja. Pamiętajmy jednak, że to są takie podstawowe rodzaje kapitalizacji, ale paleta bankowych produktów jest tak szeroka, że możemy też znaleźć takie, gdzie kapitalizacja będzie kwartalna albo nawet dzienna. Warto też wiedzieć, że im częstsza kapitalizacja, tym lepiej, bo im szybciej odsetki zostaną dopisane, tym szybciej będą pracować na naszą korzyść.